Witam Państwa bardzo serdecznie. Nastał ten wspaniały dzień, kiedy nie muszę się pocić na temat tematu Soulsów i tłumaczyć Państwu, dlaczego ta gra do mnie nie przemawia. Ponieważ dzisiaj nastała premiera. Premiera z gatunku gier, która jest moim ulubionym gatunkiem i mam nadzieję, że kiedyś Wiedźmin połączy się z tym gatunkiem. A mówimy tutaj o grze survivalowej. Uwielbiam, kocham survivale, kocham. Szkoda, że survivale na rynku są takie średnie, przeciętne, mało ambitne, mało interesujące i tak naprawdę do zżygania, nudne po krótkiej chwili. Coś jak walka w Soulsach. Dokładnie jak walka w Soulsach. Jednakże dzisiaj premierę ma świetna produkcja, która zainteresowała mnie już na samym początku, kiedy był demowy Steam Festival. I gierka nazywa się Into Dead Our Darkest Day. I moi drodzy, czym jest ówże ta produkcja? Jak widzicie na załączonym obrazku, graficznie, animacyjnie, jest to gra 2,5D, tak to się chyba określa, bo to jest takie perspektywy 2D, ale jest 3D. Ale bardzo przypomina graficznie This War of Mine od 11-bit Studio i ma bardzo podobną mechanikę rozgrywki, polegające na tym, że łączysz się w pary i próbujesz przetrwać w danej lokalizacji. Jednakże w This War of Mine ty miałeś do wyboru jedną lokalizację i musiałeś zrobić wszystko, żeby w niej przetrwać. Tutaj odkrywasz całe miasto, zdobywasz kolejne osoby do swojego teamu, do swojej rodziny. Pamiętajcie, wszyscy jesteśmy rodziną. I zdobywając kolejne osoby, ty możesz przenieść się w inne lokalizacje, co powoduje, że jest to jeszcze bardziej interesujące. Dodatkowo w This War of Mine tu miałeś bardzo dużo moralnych wyborów. Jednakże nie mam pojęcia, jak jest tutaj, ponieważ grałem w demo. Dzisiaj będę ogrywał premierowo pełną wersję, z czego jestem bardzo zadowolony, że mam możliwość, przyjemność to zrobić. I jestem ciekaw, czy faktycznie te moralne wybory się tutaj pojawią, czy nie będzie to tylko taka zwykła, głupia nawalanka, jaka jest w grach soulsowych, czego po prostu nienawidzę. Jest to czysto skradankowa gra survivalowa, polegająca na tym, że należy tutaj przetrwać. Więc z czystym sumieniem zapraszam wszystkich na mój kanał, jeżeli macie ochotę i macie czas, a nie macie ochoty pograć, tylko chcielibyście przeżyć tę przygodę ze mną, to ja dzisiaj od godziny 20 prawdopodobnie na moim tutaj kanale na YouTubie będę tę grę ogrywał. Oczywiście, jeżeli was nie będzie albo nie będziecie zainteresowani, to również zakładam, że transmisję z tego z tej gry również zamieszczę na swoim kanale i zastanowię się, czy będę z tego robił serię, czy nie, czy jest to gra interesująca dla Państwa. Więc ja się nie mogę doczekać, już wróciłem z pracy, siadam przed kompem. Into the Dead, Our Darkest Day, gra osadzona w zombie survival w latach 80. w Stanach Zjednoczonych. No czy moglibyśmy sobie wyobrazić coś piękniejszego? Chyba nie. Więc do boju, go on, let's keep take our hatchet and kill the fucking zombie, you know? Yo.